dwa tysiące czternasty wychodzę z kina po obejrzeniu pierwszej części Johna Wicka i pierwsze, o czym myślę. Chcę więcej. dwa tysiące siedemnasty wychodzę z kina po obejrzeniu drugiej części Johna Wicka i pierwsze, o czym myślę, to chcę więcej. dwa tysiące dziewiętnasty wychodzę z kina po obejrzeniu trzeciej części Johna Wicka i pierwsze, o czym myślę, to chcę więcej. dwa tysiące dwudziesty trzeci, kilka dni temu, wychodzę z kina po obejrzeniu czwartej części Johna Wicka i myślę, chcę znacznie więcej. Ale nawet jeśli więcej nie dostanę, to był najlepszy Wick Burger, jaki mogłem zamówić i na jaki zasłużyłem. I nie zapomnę go nigdy. I to jest moja bezspoilerowa recenzja czwartego rozdziału Johna Wicka. W moim odczuciu najlepszego w całej tej serii. A kiedy mówię Wick Burger, to naprawdę mam na myśli Big Mac, Fat Whopper, Double McRoyal, Wick Burgera, bo to jest film, którego metraż wynosi dwie godziny pięćdziesiąt minut. Reżyser Chad Stahelski powiedział, że pierwotny montaż wynosił trzy godziny czterdzieści minut. Ja bym, ja bym usiedział, tak? Ja bym się cieszył. To byłoby jak potrójny Big Mac, a tak dostajemy podwójnego Big Maca i dzięki temu metrażowi dostajemy to, co chcielibyśmy dostać od Johna Wicka, co znamy z trzech poprzednich części, ale jeszcze lepiej rozłożone na przestrzeni filmu w taki sposób, żebyśmy nie czuli przesytu, żebyśmy nie czuli się przytłoczeni sensorycznie. I z drugiej strony udaje się wprowadzić też parę nowych rzeczy wynikających z zabawy konwencją i formułą. Dlatego pierwsze trzydzieści minut tego filmu jest tak niestandardowe dla tego, co znamy z Johna Wicka. Przynajmniej dla mnie, jako fana. Mamy Johna Wicka zupełnie w tle. Pół godziny. Ale za to dużo informacji o świecie przedstawionym i zabawy ekstrawagancją tego całkiem interesującego uniwersum, które stworzyli twórcy. Mamy więcej informacji o tym, w jaki sposób działa Wysoka Rada, w jaki sposób działa sieć hoteli Continental, jaka jest ich relacja z Wysoką Radą, kim jest niejaki Marquis de Gramont, którego gra Bill Skarsgård, jaka jest jego władza, jakie jest jego umocowanie we władzy w ramach tego, co zleciła mu Wysoka Rada. Dowiadujemy się też, czy John Wick w ogóle ma jeszcze jakichkolwiek przyjaciół. I zostają też wprowadzeni czterej nowi bohaterowie. Koji Shimazu, który prowadzi Hotel Continental w Osace, czyli to jest taki odpowiednik Winstona, tylko że w Japonii, grany przez Hiroyuki Sanadę. Możecie go kojarzyć z takich filmów jak Ostatni Samuraj czy The Wolverine. Wspomniany Marquis Vincent de Gramont, którego gra Bill Skarsgård, jeden z tych Skarsgårdów, których jest naprawdę wielu. Tajemniczy tropiciel grany przez Shamiera Andersona i jego wierny owczarek, bo nie byłby to John Wick, gdyby nie było psa od trzeciej części, gdyby nie było psa, który potrafi walczyć. Oraz postać Kane'a granego przez Donniego Yena i możecie go kojarzyć między innymi z serii filmów Ip Man. To jest człowiek, który jest legendą kina kopanego. I teraz Chcę powiedzieć tylko tyle, że Caine kradnie każdą scenę. Jest to najciekawsza i najlepiej zagrana postać poboczna w całej serii, poza Winstonem granym przez Iana McShane'a. Caine jest ślepy mistrz, który ma swój unikalny styl walki, no bo jest ślepy. Jest wyjątkowy charakterologicznie, bo Donnie Yen zadbał o to, żeby był połączeniem Bruce'a Lee ze Steve'em McQueenem, tak? Z jednej strony jest jego charakterystyczne opanowanie chińskiego mistrza sztuk walk, ale z drugiej bardzo duża kapryśność, zadziorność, masa sarkazmu w jego sposobie bycia, elegancja, a przy tym fajne umocowanie w jego motywacji i tym, dlaczego, no nie ukrywajmy, bo to mówią już materiały promocyjne, dlaczego podąża śladem Johna Wicka, który jest jego przyjacielem. No, jego sytuacja jest tak naprawdę lustrzanym odbiciem sytuacji Johna Wicka, więc te stawki są bardzo wysokie, a Caine jest jednym z niewielu zabójców, którzy być może nie tylko są w stanie zrównać się w umiejętnościach z Johnem Wickiem, być może jest nawet od niego lepszy. Wraca także wspomniany i niezastąpiony Ian McShane jako Winston, ma naprawdę dużo do zagrania w tej części. Ja nigdy do samego końca swojego bądź tego kanału bez schematu nie przestanę polecać wam serialu Deadwood do obejrzenia na H B O, jednego z najlepszych seriali, jakie powstały w telewizji, w którym Ian McShane gra jedną z głównych ról niejakiego Ala Swearengena, jednej z najciekawszych postaci w historii telewizji. Już powiedziałem swoje, wracamy do Johna Wicka. Wraca także Lance Reddick jako Charon, czy też Sharon, postać w zasadzie nierozerwalna od postaci Winstona. No jest to takie słodko-gorzkie powrócenie na niewiele czasu ekranowego w tej części, ponieważ Lance Reddick zmarł kilka tygodni temu i wiemy, że już więcej go nie zobaczymy, nawet jeżeli powstanie piąta część tej serii. I wraca też Laurence Fishburne jako Bowery King i zapowiadano jego rolę jako ważniejszą niż w poprzednich dwóch częściach. Ja nie mam takiego poczucia. Mam wrażenie, że to jest nie w pełni wykorzystana postać, nie w pełni wykorzystany potencjał fabularny. Kilka razy Bowery King mówi coś o rewolucji, o ruchu oporu. Mam wrażenie, że padł ofiarą właśnie tego cięcia metrażu z trzech godzin czterdziestu minut do dwóch godzin pięćdziesięciu i trochę szkoda. Ja, ja znalazłem w brzuszku miejsce na więcej tego dobrego burgera. Laurence Fishburne jest znakomitym aktorem, co udowadnia chociaż w tych kilku scenach, które ma do zagrania. Ale gdy już film wprowadzi nam trochę więcej informacji o tym świecie przedstawionym, to jak, w jaki sposób funkcjonuje ta gildia zabójców, jak już wprowadzi te nowe postaci oraz te postaci, które już znamy, przede wszystkim Winstona, i ukonstytuuje ich motywację. Naprawdę dobrze zarysowane. Dostajemy to, do czego się przyzwyczailiśmy w Johnie Wicku, czyli bardzo pretekstową fabułę. I nie inaczej jest tym razem, nie dla fabuły chodzimy na Johna Wicka, ale tym razem, co interesujące, pojawiają się dwa pytania, które ja jako widz i być może wy również zadajecie sobie za każdym razem, a tym częściej, im więcej części Johna Wicka się pojawia. Do czego to wszystko prowadzi?
Oraz co jest twoją naturą, Johnie Wicku? I co ciekawe, główny bohater nigdy sobie ich nie zadaje, nigdy sobie nie zaprząta głowy tymi pytaniami, za to my jako widzowie tak, dlatego potrzebuję tutaj postaci drugoplanowych, żeby zadały te pytania na głos. Winston mówi: Jonathanie, do czego to wszystko prowadzi? Zabijesz kolejnego gościa i co się stanie? No i my też mówimy, no właśnie, no co się stanie? No coś w końcu trzeba z tym zrobić. I Marquis de Gramont, którego gra świetnie Bill Skarsgård, również zadaje pytanie: Johnie, co jest twoją naturą? Czy ty naprawdę nadajesz się do czegokolwiek więcej niż do zabijania? Bo my tu przychodzimy już dziewiąty rok z rzędu, oglądamy świetne kino akcji. Czy ty w ogóle byłbyś w stanie robić coś innego poza baletem w wykonaniu gun fu? I to są fajne, egzystencjalnej natury pytania, które niestety nie dostają w tym filmie odpowiednio satysfakcjonującej odpowiedzi. Powiem o tym jeszcze na samym końcu, mówiąc o maleńkich, naprawdę maleńkich wadach tego obrazu, ale z pewnością dostajemy ponad wszelką wątpliwość odpowiedź na pytanie, co zawsze było i być może będzie kołem zamachowym Johna Wicka. Poza oczywiście Keanu Reevesem i jego talentem, poza Chadem Stahelskim i jego talentem, poza fantastycznymi walorami realizacyjnymi. To tak czysto fabularnie to jest po prostu niezłomność i upartość Johna Wicka. Gościa, który może spaść te milion razy ze schodów. Gościa, który może dostać dziesięć kulek, ale wstanie, poprawi swój garnitur, spojrzy pomiędzy te rozpuszczone i zapocone włosy i powie: yeah.
Yeah, not really.
Ale oczywiście realizacja. Chad Stahelski, Keanu Reeves zadbali o dbałość o detale już od pierwszej części. To, że w zasadzie w każdej sekwencji liczą ilość naboi, żeby nigdy się to nie wysypało, że gdzieś tam w tle zawsze widzicie jakiegoś gościa, który dostał po głowie od Johna, ale jeszcze żyje i się rusza, albo wstaje i jest gotowy do dalszej walki. To wszystko jest zgrane jak w szwajcarskim zegarku. I czwarta część bije na głowę wszystkie trzy poprzednie, razem wzięte, jeżeli chodzi o atencję względem detali, jeżeli chodzi o pietyzm, z jakim zostało to zrobione. Są trzy sekwencje, które przejdą do historii kina akcji i znajdują się w ostatnim akcie tego filmu, który jest najlepszy i zapamiętacie go na lata. Jedna z tych sekwencji rozgrywa się wokół łuku triumfalnego w Paryżu, pośród pędzących samochodów. I nie widzieliście czegoś takiego jeszcze w kinie. Nie widzieliście takiego tempa i takiej choreografii. Druga scena nakręcona jest z góry w rzucie izometrycznym w opuszczonej kamienicy paryskiej. I ustawienie kamery i tempo, i dynamika, i rytmika przywodzi na myśl takie gry jak Hotline Miami albo John Wick Hex.
Um, czegoś takiego również nie widzieliście, a nakładając na to znakomitą muzykę, najlepsza ścieżka dźwiękowa ze wszystkich Johnów Wicków jak do tej pory, połączoną z grą barw, bo John Wick używa charakterystycznej, zapalającej amunicji. To jest spektakl, to jest ten moment, kiedy naprawdę wychodzi z tego fantastycznego akcyjniaka sztuka. I trzecia, ostatnia z tych sekwencji, która rozgrywa się na trzystu schodach prowadzących do Sacré-Cœur w Montmartre, na Montmartre, w Montmartre, nie mam pewności, poprawicie mnie w razie czego w komentarzach, które ma w sobie najwięcej humoru i jednocześnie dramatyzmu, gdzie czujemy, że ta stawka jest już najwyższa i jednocześnie też fizycznie odczuwamy ból, który odczuwa John za każdym razem, kiedy znowu spadnie ze schodów, albo kiedy widzimy, że wreszcie wstał, ale ma znowu do pokonania kilkaset schodów i ledwo trzyma się na nogach, słania się. O, to jest ta ostatnia wielka koda, którą mamy w tym filmie, poza jeszcze jedną fantastyczną sekwencją scen, które może nie są tak epickie, ale za to najbardziej poruszające emocjonalnie. W tym filmie zwycięża wszystko. Moim zdaniem najlepsza z całej serii muzyka i zdjęcia, montaż, udźwiękowienie, choreografia i stażyści, lokacje, nowe postaci i cała obsada wspierająca, która daje z siebie maksimum. Jak zawsze charyzmatyczny Keanu Reeves, który yeah,
Yeah.
potrafi rozciągnąć na dwie sylaby, jak zauważył mój przyjaciel Grzegorz Wątroba. To jest przewaga współczesnego kina akcji, jakie reprezentuje John Wick nad takimi cholernymi, szybkimi i wściekłymi. Bo ta seria ma klasę. Ona, mimo że jest pastiszem, to nie zmienia się w autoparodię. Jest różnica między absurdalną papką, jaką prezentują Szybcy i Wściekli, czy ostatni Matrix, a kuriozalnym zachwytem ze sznytem, niczym garnitur Johna Wicka. Ta seria dba o montaż, który nie oszukuje widza. Ta seria składa hołd kinu kopanemu i gun fu, angażując największe gwiazdy, wcale nieznane w Hollywood, tylko bardzo często właśnie w kinie, które jest kinem klasy B albo takim kinem kopanym rasowo-azjatyckim. Traktuje sztuki walki jak, jak sztukę, jak taniec, a broń z namaszczeniem, nawet jeżeli to jest tylko nunchako. I John Wick Chapter cztery pokazuje, że tego zachwytu nigdy nie będzie wystarczająco, że jeżeli robi się to z taką miłością, na tak samo świadomych zasadach i z takim oddaniem wszystkich ludzi zaangażowanych w to, począwszy od stażystów, przez choreografów, aż po montażystów, to to zawsze będzie recepta na najwspanialszy posiłek, jaki możemy dostać w kategorii kina akcji. I wspominałem już o tych egzystencjalnych pytaniach, które nie do końca wyrezonowują i dostają satysfakcjonującą odpowiedź, co jest twoją naturą, Johnny Wicku, albo co dalej, zabijesz kolejną osobę i co dalej, czy to będzie się ciągnęło w nieskończoność. I to też łączy się z zakończeniem, które może zaskoczyć wiele osób. Jest ciekawe, bez wątpienia, ale ma się takie poczucie, że trochę za mało nabudowano to, co nastąpi, że było za mało podprowadzenia, żeby nic więcej nie podpowiadać, które dałoby nam jakieś takie oczyszczenie, katarzis na sam koniec. I pewnie można by się spierać, może to zakończenie nie jest do końca tym, o czym myślimy. Przekonamy się, mam wielką nadzieję oglądając piątą część Johna Wicka, bo wiemy, że dostaniemy spin-off z Anną de Armas, Ballerina, w którym wystąpi John Wick i w którym będą także postaci Winstona. Wiemy, że dostaniemy serię Continental, która dzieje się w latach siedemdziesiątych i opowie między innymi o Winstonie. Poza tymi produkcjami ja jednak mam głęboką nadzieję, że dostaniemy piąty rozdział Johna Wicka. Bo oryginalnie zapowiadano, że John Wick cztery i pięć będą kręcone równolegle, ale ze względu na pewne opóźnienia w kalendarzu produkcyjnym stwierdzono, że zrobimy tylko czwartą część, a potem, jak powiedział sam Chad Stahelski niedawno, spotkam się z Keanu, usiądziemy sobie jakoś jesienią, jak będzie kończyła się kampania promocyjna w Japonii, bo dopiero za trzy miesiące ukaże się ten film w Japonii. Otworzymy sobie dwie dobre butelki dwudziestoletniego whisky i zaczniemy spisywać na serwetkach nasze pomysły na ewentualną piątą część i wtedy okaże się, czy ma ona sens. Ja już teraz mówię, Johnny Wicku, nigdy nie przestawaj tańczyć. Zawsze się podniesiesz, a ja zawsze tam będę, żeby złapać cię za rączkę i powiedzieć, rób to dalej. Fantastyczny film. Nie chcę używać oceny numerycznej, ale gdybym mógł, to powiedziałbym dziewięć i pół na dziesięć. Najlepszy John Wick z całej serii. Czekam na wasze komentarze. Myślę, że będą zbliżone, jeżeli jesteście fanami, podobnie jak ja. I pamiętajcie, żeby subskrybować bez schematu i kliknąć także dzwoneczek.